Że do przerwy 0-1, po przerwie można powiedzieć rezerwowe zrobiły swoją pracę, bo wszystkie te zawodniczki, które się pojawiły po przerwie na boisku, zdobyły te bramki, które dały zwycięstwo.
Tak, na pewno mieliśmy duży zawrót głowy, jeśli chodzi o ustalanie dzisiejszej pierwszej jedenastki, dlatego nie wyglądało to optymalnie. Nie jest to dla nas komfortowa sytuacja, że kolejny raz jesteśmy wybici z rytmu meczowego. No niestety było to niezależne od nas, choroby nie wybierają, więc tak naprawdę te dziewczyny, które weszły, dopiero dały jakość naszemu zespołowi. Aczkolwiek pierwsza połowa pod względem takim piłkarskim też nie była zła w naszym wykonaniu, tylko trzeba powiedzieć sobie szczerze, że zespół Sportisu dzisiaj mocno się nam postawił.
Szczególnie chyba trener może być zadowolony z postawy nie tylko właśnie Klaudii Lefeld, ale i Oliwii Rapackiej, dla której to drugi mecz po takim prawdziwym powrocie po kontuzji i kolejny z golem, dzisiaj nawet z dwiema bramkami.
Cieszymy się, że te zawodniczki właśnie po urazach, po infekcjach dzisiaj pokazały, myślę, że pełnię swoich umiejętności, bo zarówno Klaudia, jak i Oli dzisiaj z bardzo dobrej strony się pokazały. Było widać, że i pod względem motorycznym, i pod względem takiego rozumienia gry odstawały od reszty zawodniczek, na plus oczywiście, więc jest to taka wartość dodana dla naszego zespołu.
Już w środę mecz o dużym ciężarze gatunkowym, bo mecz z Czarnymi Sosnowiec. Dzisiaj Czarni punkty stracili, bo zremisowali 1-1. Patrzy pan w ogóle na to?
My nie patrzymy w tym momencie na tabelę. Przypomnę, że przed startem ligi nikt tutaj nie brał nas pod uwagę, jeśli chodzi o jakąś strefę medalową, czy nawet o pierwszą piątkę. Zespół, zawodniczki pokazały wraz ze sztabem, że jest to możliwe przy ciężkiej pracy i przy odpowiednim przygotowaniu i nastawieniu. Jesteśmy w stanie rywalizować o najwyższe cele i temu przyświeca teraz nasz cel. Chcielibyśmy powalczyć o to pierwsze miejsce na koniec tej rundy jesiennej. Stworzyć sobie taką bezpieczną strefę przed rundą rewanżową. No i oczywiście Puchar Polski to też jest jeden z naszych celów, które pojawiły się w trakcie tej rundy i mamy taką nadzieję, jesteśmy pełni tutaj wiary w ten zespół, w siebie, że damy radę.